Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie na nowej serii Test na bramkarza tym razem, gdzie ja się odkuję za test na piłkarza, bo na teście na piłkarza już nigdy nie wystąpię raczej. Przez te dodatkowe punkty sam na sam to wszystko ogólnie się zmieniło, dlatego mamy test na bramkarza, gdzie będzie totalnie nowa osoba, której nigdy nie widzieliście i jest to Lisu. Totalnie nowa osoba na tym kanale, pierwszy raz występuje, więc zobaczymy. Może czasami się pojawi na jeszcze jakimś odcinku, zobaczymy, jak sobie radzi na bramce. Ale to tam później. A konkurencje mamy takie jak podobne do testu na piłkarza w starych sezonach jeszcze. Tylko że tutaj zamiast wolnych mamy po prostu poprzeczki. I to ty robisz, <laughs> więc poprzeczki, karne, tutacze i sam na sam. I wszystko za 5 punktów, widzowie. Łącznie 100 po 5 strzałów, więc przejdźmy do pierwszej konkurencji, czyli poprzeczki.
Ale to wszystko będzie ciężko.
Powodzenia. No chyba że nie chcesz poprzeczek i po prostu 0 punktów. 25 punktów tracisz.
Coś mogę spróbować, ale wątpię.
No to zobaczymy, jak on sobie poradzi, ja sobie za kamerą stanę.
Dobra, ja nie jestem dobry.
Powodzenia. No bardziej pod bramę, widzowie.
Czekaj.
On jeszcze osobiście sam musi piłkę ustawiać.
Ogólnie?
Wal czubem i będzie git.
Nic nie trafię. Dobra, czub.
No! Ja cię!
Ale to nie leciało.
Mówię, czub oddaję. <laughs> Widzowie, to jest nowa to konkretnie osoba, więc brawo dla niej. Na 10 łapek kolejny odcinek z testu na bramkarza, a na test na piłkarza 20 łapek, bo aktualnie nie ma jeszcze osób więcej, a on ogólnie się... On na WF-ach ogólnie bardziej na bramce stoi niż na ataku, więc... Ojoj!
Jezus Maria, chłopie, ja się tu poślizgłem.
Chcesz to oddać?
Ja mogę oddać sobie.
Dobra, to nie robimy poprzeczek. 0 punktów za poprzeczki. 0! Okrągłe zero. Zero. No to ja sobie karny wezmę.
Nie, dobra, dobra.
No, ta pierwsza próba była fajna, bo czubem.
O, tu patrz, widzisz? Tu ja się poślizgłem.
A co dopiero ja będę, bo jestem na trawie i w korkach. W korkach bardziej się ślizga jak na trawie.
No, ale tu widać, że ten.
No, dobra, bramka. 0 punktów, 25 już stracone.
Dawaj.
Pierwszy karny. Tam, dobra.
Kurde.
Nie wiem, kogo mi tu karny przypomina, widzowie. Nie pamiętam, żeby ktokolwiek... Jeszcze tam sobie, bo chciałeś.
No jo.
Nie ufasz mi. Bo byś to wybronił.
No
nie wiem, nie pamiętam, żeby ktoś takiego podobnego karnego strzelił, że on leci w środek i zmienia tam. Drugi karny.
O nie, ale się...
Chłopie, kurde. Trochę podkręciłeś.
Tak podkręciłem, zaraz wolne. Niech ci będzie.
Coś mi się nie idzie.
Mi też. Ja ci mówiłem, że będę miał taką srakę strzałaka, ale aż tak to nie mogłem. Czemu nie możesz ty rzucić? Jakbyś tak szczerze takie wyślizgnięcie zrobił, to byś to miał.
Kurde. Jezus Maria.
Widzowie, on ma cały czas zero, bo to, co ja trafię, to nie liczę mu punktów.
Nie, dobra, próbuję.
Obudź się! Masz zadanie bojowe. Ojciec wstaje rano, idzie do ciebie, mówi, masz zadanie bojowe. Ty jak do wojska naszykowany, a on mówi, wyrzuć śmieci.
<laughs> Jo.
Dobra, czwarty już karny. No, brawo, żeś coś obronił. Ej, ty moje to fajne bramki bronisz, a te gówna to ty wpuszczasz.
Jo.
Nie zezwalam.
A czemu?
Zaraz będziesz ustawiony. Że takie sraki wpuszczasz, a takie... Gdzie chcesz?
Nie wiem.
Byle gdzie, dobra. Piąty karny. O nie! Ja sobie teraz tak myślę nad tą jedną konkurencją, żeby nie wziąć. Zastanawiam się pomiędzy silosem a na tutaczach, ale chyba wezmę tutacze, żeby na koniec się zmęczyć, więc daj jakąś fajną piłę.
To co, teraz ty zapiął?
Ja.
To masz.
Ale...
Po ziemi.
No nie, no nie, ty...
Dawaj prawe okno.
Jak to odratuję, to brawo ja, nie? Ale nic nie zrobię.
No nie.
Mogę tylko podać, żebyś mi dał następne podanie.
Patrz teraz górą.
O Boże. Czekaj. O kurde!
Sorry.
No bar, spokojnie. A to jest taki wolny, ale 20 metrów.
Jo.
To nawet prawie połowa boiska jest. No chyba cię coś... Ale trzy... Wyżej się nie dało, widzowie, mu, żeby mi rzucił, nie? Wyżej się nie dało.
Spróbuję wyżej, jo?
Nie!
Nie no, niżej teraz.
No. No nie w tej dziurze, znowu ty. Ty.
Ja pierdolę.
Wściekły się na bombę. Ja Koniec kariery. Dobrze, że to test na piłkarza nie jest. Czekaj, ile ty wybroniłeś już? Karnych dwa ostatnie.
No.
To masz 10 punktów. A teraz nie trafiłem ani jednego, a to już jest czwarty tutacz.
Po ziemi.
Jest! Bogu dzięki. To jest czwarty tutacz, to ty już masz 25 punktów.
Nieźle.
Nieźle, ale... Dawaj. Ostatni tutacz. Daj jakąś po ziemi.
Co?
Tak na koniec po ziemi daj, bo 30 punktów ma.
Po ziemi idzie najlepiej.
O! Fajne. Yeah!
Jest!
Nie! No chyba cię!
Od słupka! O chłopie!
Weź, panie, idź pan. Dobra, wiesz, że masz 35 punktów, a teraz jestem na sam, więc czas cię upokorzyć.
Nie!
Ten film jest najkrótszym filmem historii tylko przez to, że on nie próbował tych poprzeczek. Ten film ma 7 minut. Myślałem, że ma dwie, bo tak krótko gramy.
Ej, dosłownie. Teraz to tylko się modlić do Boga.
Ej, ja powinienem zrobić takie mapy, że takie... Nie wiem, jak on to robi dokładnie, ale coś takiego, że... O.
Nie.
Drugi sam na sam.
Kurde.
Jest! No gówno! 40 ma. Za daleko się ją wypuszczę. Teraz to widzę.
Nie no, dobrze jest. Jak tak dalej, to nie wiem,
Cicho siedź. Jeszcze trzy.
Ja.
Się już zmęczyłem trochę. Nie!
Co to tak?
No tak, no i teraz już wyszło. Jak odbijesz lekko tak, że do tego... Jakaś nowa osoba mnie robi na tym kanale, tak nie może być. Zostały dwa, muszę to trafić.
O chłopie! Ale mi rękawice tak się wchodzi.
Nie bawiłem się. Wcale, tymczasem ja. Ryba trzeba walnąć po prostu. Więc co zrobię?
No. Kurde.
O, ale dziura, po rainbowku.
To było dobre.
To mi się podoba, widzowie. Takie to ja lubię.
Ostatnio.
Nie.
Ile jeszcze?
To było ostatnie.
A!